Cześć, witajcie na kanale Zrób to sam.
W tym filmiku mamy dla Was bardzo prostą chustę. To jest taka chusta siatka zrobiona głównie ze słupków i z oczek łańcuszkowych. No i właśnie pokażemy Wam, jak zrobić tą chustę. Jej główną zaletą jest materiał, z którego zrobiona jest włóczka. To jest bawełna, czyli to jest 100% bawełny i dodatkowo mamy bardzo ładny kolor. Mamy szydełko szóstkę i grubość włóczki to jest siódemka, czyli będziemy trochę ciaśniej robić. Tak wygląda nasz kłębek. On był prezentowany w ostatnim filmiku. Tutaj są wszystkie inne parametry. Mamy 100 gramów na 100 metrach, czyli dosyć mały kłębek i 100% bawełny, czyli same setki. No i mamy siódemkę, ja akurat mam szóstkę tutaj. I jest reszta parametrów. Jeśli chodzi o kolor, to jest ósemka, jeśli komukolwiek to coś mówi. I zaczynamy sobie, wyciągamy dłuższy kawałek tej włóczki i zaczynamy sobie od kółka magicznego, czyli przeciągamy włóczkę pomiędzy dwoma palcami, robimy kółeczko i na początku jedno oczko, żeby zamknąć to kółko. I teraz robimy 4 oczka łańcuszkowe na sam początek, czyli 3 na wysokość słupka i jedno jako połączenie. Teraz nabieramy na szydełko włóczkę i robimy słupek. Mamy 3 pętelki na szydełku, przyciągamy najpierw przez dwie i potem przez dwie. Potem od razu robimy drugi słupek i znowu przyciągamy przez dwie i przez dwie. Teraz robimy oczko łańcuszkowe, jedno, drugie i znowu nabieramy na szydełko i robimy słupek. Tutaj były jak gdyby 3 słupki i z drugiej strony też będą 3, czyli mamy jeden słupek, od razu drugi słupek. Tak, na samym środku dwa oczka, dwa słupki z jednej strony środka, z drugiej strony też, a teraz bierzemy sobie jedno oczko łańcuszkowe i na końcu robimy słupek, czyli nabieramy na szydełko i przeciągamy przez dwie i przez dwie. Możemy teraz zacisnąć kółko, ciągniemy za końcówkę, kółko się zaciska i jeszcze raz na samym początku mamy tutaj 4 oczka łańcuszkowe, 3 w zastępstwie za słupek, jedno oczko jako odstęp, potem mamy dwa słupki zaraz koło siebie, na środku dwa oczka łańcuszkowe, dwa słupki obok siebie, jedno oczko odstępu i na końcu jeden słupek. Czyli to jest bardzo symetryczny wzór.
I to jest pierwszy rządek. Teraz robimy drugi rządek i zaczynamy od łańcuszka. Bierzemy sobie znowu 4 oczka łańcuszkowe na początek, 3 w zastępstwie za słupek, jedno jako łącznik, czyli tutaj właśnie jest ten odstęp. Nabieramy na szydełko i w tym odstępie robimy sobie dwa słupki obok siebie. I następnie jedno oczko łańcuszkowe. Tutaj mamy dwa słupki przed środkiem i też robimy słupek, ale tym razem jeden nad drugim słupkiem. To jest jeden słupek, czyli mamy łańcuszek na początku, dwa słupki, odstęp, jeden słupek. Teraz bierzemy znowu na odstęp jedno oczko łańcuszkowe i w środku robimy dwa słupki, jeden słupek, dwa oczka i drugi słupek. I to jest nasz środek, czyli znowu mamy pojedyncze słupki oddzielone dwoma oczkami łańcuszkowymi w powietrzu. Na dole, to znaczy w pierwszym rządku mieliśmy dwa oczka łańcuszkowe i właśnie nad tymi oczkami robimy sobie dwa słupki, dwa oczka. To jest nasz środek. I teraz jedno oczko na odstęp i robimy kolejne, żeby było symetrycznie, nad słupkiem. Nad słupkiem z pierwszego rządku, tutaj jest też słupek. Jedno oczko jako odstęp i teraz w odstępie pomiędzy ostatnim słupkiem i przedostatnim słupkiem robimy to samo, co było na początku, czyli dwa słupki obok siebie. Drugi słupek, teraz odstęp jednego oczka i kończymy jednym słupkiem. I to jest nasz drugi rządek. Jeszcze raz możemy się przyjrzeć, jak to wygląda, czyli mamy 4 oczka na początku, potem dwa słupki obok siebie, potem odstęp jednego oczka, potem jeden słupek, odstęp, jeden słupek, dwa oczka na samym środku, potem jeden słupek, odstęp, jeden słupek, odstęp, dwa słupki obok siebie, odstęp i na końcu jest jeden słupek. I tak wygląda nasz drugi rządek. Teraz robimy trzeci i w trzecim rządku już nasz wzorek powoli się będzie klarował, czyli będziemy wiedzieć, jak będą wyglądały następne rządki.
I znowu zaczynamy od 4 oczek łańcuszkowych, tak jak poprzedni rządek. Mamy 4 oczka, 3 w zastępie za słupek, jedno jako odstęp. Odwracamy robótkę na drugą stronę, nabieramy na szydełko i teraz w tej dużej dziurce robimy dwa słupki obok siebie. Mamy dwa słupki, jedno oczko odstępu i tutaj nad drugim słupkiem z tej pary z poprzedniego rządku robimy słupek. I odstęp, jedno oczko, potem nad kolejnym słupkiem słupek robimy, potem jedno oczko odstępu i nad kolejnym słupek. I w ten sposób dojeżdżamy do środka. Tutaj mamy 3 słupki nad słupkami z wcześniejszego rządku. Tak będzie wyglądał ten wzorek i właśnie ten wzorek daje wrażenie siatki. I tutaj robimy sobie odstęp, jeden słupek, dwa oczka, drugi słupek, to jest sam środek i odstęp jednego oczka. I teraz słupek nad słupkiem z poprzedniego rządku. Teraz odstęp jednego oczka i nad następnym słupkiem robimy znowu słupek, odstęp jednego oczka. I tutaj mamy tą parę słupków obok siebie. Tutaj robimy jeden słupek nad tym pierwszym, który jest. I dojeżdżamy do końca rządku. W tym odstępie pomiędzy ostatnim słupkiem a parą słupków robimy parę słupków. Obok siebie bez odstępu, potem odstęp jednego oczka i na końcu słupek. I tak wyglądał nasz trzeci rządek. I teraz będzie się ta cała robótka rozrastać właśnie o te słupki nad słupkami. To jest najważniejsza część, z tego jest zrobiona ta robótka. Na samym początku mamy po prostu odstęp i parę słupków, tak? Na początku jak gdyby łańcuszek, odstęp, para słupków i potem będziemy mieć coraz więcej słupków nad słupkami, a w środku robimy sobie słupek, odstęp dwóch oczek i znowu słupek. Tak wygląda nasz środek. I tak będziemy sobie kontynuować, aż zrobimy cały kłębek, a w efekcie całą chustę. Czyli pamiętajcie, na początku para słupków, a potem pojedyncze słupki oddzielone jednym oczkiem łańcuszkowym w powietrzu. Na środku mamy odstęp dwóch oczek.
I robimy parę słupków jak gdyby w tej dziurce, nie wbijając się w oczka. Tak samo środek robimy w dużej dziurce, w dużym oczku, nie wbijamy się w robótkę. I tak wygląda po paru dobrych rządkach chusta. Jak widzicie, mamy takie oczka, które przypominają siatkę. To są słupki. Jeden słupek nad drugim i mamy efekt siatki. I teraz zrobimy sobie do końca włóczki. Jak chcecie mieć większą chustę, to możecie zrobić dwa kłębki. To jest chwilowo jeden. Tyle nam jeszcze zostało, czyli możemy zrobić do samego końca. Chusta już jest teraz duża, może być jeszcze większa. I z naszego kłębka nam zostało tylko tyle. Czyli skończymy. Ta końcówka nie starczy nam na kolejny rządek. Chusta już jest całkiem długa, ma 150-160 cm, ten najdłuższy bok, czyli mamy ładną, odpowiednią długość. No i tak właśnie wygląda wzorek. Bardzo ładny, bardzo miła w dotyku ze względu na materiał. To jest 100% bawełny. Jeśli chodzi o ten projekt, to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten filmik się Wam podobał. Zachęcam Was jak zwykle do subskrypcji naszego kanału oraz do oglądania innych filmików na naszym kanale. Do następnego razu. Cześć!